Dobra, ale tam jest gym, jak się skończy rajd, to pójdziemy go odbić tego gyma, bo jesteśmy z niebieskich, więc żółtych można zbić. Nie?
No oczywiście. Nie dać, że...
Ogólnie teraz trwają rajdy, bo jest Entei Day. Na każdym gymie są rajdy właśnie z tymi Enteiami. I no. Nie łapię tego, bo to jest nieużyteczne. Ale dobra, wracamy za chwilę jak... Nie wiem, ale w każdym razie chciałbym się przywitać. Halo, halo, cześć, siemano, z tej strony Gimb, dawno mnie nie było na kanale, wiem, nie będę, nie będę więcej gadać, bo jestem w Niemczech. Stoję na przejściu dla pieszych i rowerów. Tak tutaj w sumie, nie wiem. I w dzisiejszym filmie to będziemy... E, będziemy w sumie, nie wiem co... Zaraz zobaczycie, co będziemy... O, trzeba przejść przez ulicę, kurwa. Zaraz się okaże, co będziemy robić, bo wam to pokażę na ekranie. Powiem. No. Nie no. Odcinek z Pokemonów, bo taki jest tytuł. Więc idziemy zbić Gyma, który znajduje się na końcu tej drogi. Czy ja wiem. No kawałeczek. No, rowerek jest, idziemy na piechotę. Jak dojdziemy, to, to wrócę. Nie wiem czemu, ale aparat się wyłączył i to nagranie, jak zbijaliśmy Gyma, się nie nagrało.
Czy już tego nie wstawisz?
Nie wstawię, aczkolwiek wiesz czemu? Wiesz czemu wstawię? Bo się przywitałem i był ten wstęp taki. I nagrałem ekran, jak zbijam Gyma, więc mogę chociaż to wstawić.
Kolejny film, jedna minuta na kanale.
Aczkolwiek mogę to teraz wstawić, jak zbijałem Gyma. Po mojej prawej, waszej lewej stronie będzie to, jak zbijam tego Gyma w przyspieszonym tempie, więc... No.
Nie mam pojęcia.
Znam powód. Wyczerpana bateria. No, no tak to jest, jak się jest nieprzygotowanym, kurna. Co zrobisz? Ale myślę, że może mi się uda więcej takich filmów tworzyć.
By the way.
Chodzi o to, żebym coś stawiał na kanał. O to chodzi generalnie. Żeby coś robić, bo, bo tak. Może to było krótkie, ale powiedzmy, że jakiś film, więc dzięki. Więc dzięki za uwagę i no może następny jakiś film będzie w takim samym formacie. Dzięki.